Witam w kolejnym odcinku z D B D. Dobra, zaczynamy to. Mamy zadanie pójdź lub przyjdź. Wpisz tyle zaproszeń jeden. Zrobiłem sobie to na surwie, mam torcika. Jestem ciekawy, jak mi pójdzie. Dobra, czterdziesty dziewiąty poziom. Teraz tak. Dobra, wezmę to. To wezmę. Dobra, jestem gotowy. Próbka medyczna. Leryć Memorial Institute. Dobra, lecimy w to. O nie, Kat jest. Ja nie umiem na kata grać, na superancko. Ojej, blisko nas nawet dosyć. Zdążymy zrobić, zanim to przyjdzie? No nie wiem. Raczej zdążymy. Co oni robią? Dobra, na gen zrobiony. No, trzeba ich pościągać, nie? Ej, stary, ja cię mogę leczyć. Dawaj, leczę cię. Będziesz zdrowy, jak nigdy. Oj, blisko nas. Dobra, nie widział mnie. To dobrze. Ściągnęli się, okej. O nie. Wow. Dobra, dostał z Hedona. Ajajaj. O nie, jestem głupi, bo... Dzień dobry. No nie! Zostaw mnie. Mm, no i tyle. Niech ktoś mnie uratuje. Halo. Tamten idzie. Nie, ona woli robić gena niż mnie uratować, nie? Jakby super. No nie rób tego gena, tylko mnie uratuj, no. Idź ratować innych, a nie będziesz mnie leczyć. Idź innych ratować. No i mnie znalazł, no. Albo jednak nie. Nie no, znalazł mnie, no. No i to! Ty możliwe, że się wyigluje. Nie no, nie wyigluje się. Superancko, fajnie. No i po mnie. I fajnie. Lecimy dalej. Mm. Zobaczam pierwszy prestiż i teraz pyk. Drugi prestiż. Drugi prestiż na Jake Park. Let's go. O nie, Penetrum Mori pewnie wziął. Tom Thompsona. Park na Coldwind. Oczywiście hmm, nikt nie robi gena oprócz mnie, nie? No i gen zrobiony. O nie, i przyjdzie do nas pewnie. Dobra, idę szukać zaproszenia chyba. Zaproszenia szukać? Dobra, szukam zaproszenia. Co to? O jest, widzę zaproszenia.
No i zaproszenie robione. Ty, i tam jest drugie zaproszenie. To jest. Dwa zaproszenia jeszcze. Bo on tutaj idzie gdzieś. Słyszę terror. No nie. O kurde, to nam, za mną jest. Za mną jest, zobacz. Ja, czy on jest jakiś dobry? Widzę go tu. Wow, nie trafił, debil. On gdzieś się tu zrespił. No jest tu. No chodź tu. Już gen zrobili kolejnego. O kurde. Jest tu. Dzień dobry. Dobra, schowałem się tak do szafki. A głośno. W sumie git chyba. A, nie zauważył. Mam wywalone. Dobra, wyleczę się i będzie zdrowy. Albo on tu, albo się nie wyleczymy, bo on tu idzie. Oj, oj. Trochę niebezpiecznie. O nie. No i headon. Pyk, headonik. I myk na szaka. Idę. Trochę niebezpiecznie. No i walnął. A, mam walone we mnie. Mam nadzieję, że będzie apteczka i się wyleczę. O, jest apteczka, dobrze. Jeszcze z bandażami. Dobra, jestem leczony. Teraz idę go zdjąć. A nie pójdę go zdjąć, bo ten gość kampi. On kampi na niego i nie da się. Oj, oj. Nie trafił we mnie, bo jest głupi. Znowu on nie trafił we mnie, bo jest głupi. Dobra, dostał paletą. Na twarz. No i walnął mnie. Dobra. Ty, udało mi się trzysta sześćdziesiąt walnąć. Aj, teraz już nie. Ale to była moja pierwsza trzysta sześćdziesiąt w życiu, nie? Udana. Dawaj, dawaj. Leczcie mnie może szybko, bo on tu jest już. Nie, weź hita! Znowu mnie goni.
Kurde no, jak się, jak tuneluje jej gówniarz obsrany. To ma żelazny chwyt. Menda. O! Nie gadaj, że ona go oślepiła. Ja teraz sobie mogę uciekać. I on się na nią poszedł. O, jak dobrze, że myślałam, żeby drugi raz wisieć, a jednak nie. O, jak dobrze. Teraz się nie uleczę, bo mam połowę apteczki. No to jest gen zrobiony, okej. Ale możliwe, że w tej skrzynce będzie kolejna apteczka i się uleczę. Do końca. Czy będzie apteczka? Będzie. Tym razem żółta, a nie szara. On tam jest na dole. Dobra, uleczyłem się. I ostatniego gena już zrobili. Dobra. To fajne. To dobre jest. Tylko on tutaj gdzieś biega, kurde no. Oj, oj. Chyba nie, nie będę mógł otworzyć tej bramy, jak on tutaj jest tak blisko tej bramy, co? Chyba. O! Jak ktoś otworzył bramę. Biegnąć do tej drugiej, czy otwierać tą bramę? Spróbuję otworzyć tą. Jak nie otworzę, to trudno. Dobra, na razie jest git. Połowa bramy. No dobra, oni, dobra, oni uciekli, to ja teraz mogę też uciekać. I pyk, no i mamy to. Czekać na niego. To jest mordeczka. A, bo uciekam. <laughs> On też był, nawet nie wiedziałem. O, plus dwa jeszcze oceny dostałem, spoko. No fajnie się udało uciec. Na szczęście. On miał penetrumori w ogóle. Tak jak mówiłem. Proszę odebrać to. Dobra. Teraz tak. Już zakończę ten odcinek, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pa, pa.